Witajcie w naszym klubie książki, ja jestem Oliwia, czyli Antyteza i dzisiaj zapraszam Was do troszkę mniej standardowego filmiku. Zdecydowałam Wam się troszkę przybliżyć twórczość Billie Eilish, którą bardzo, bardzo lubię. I zdecydowałam się zrobić to w taki sposób, że po prostu do wszystkich 10 książek z jej ostatniego albumu, czyli Hit Me Hard and Soft, dobiorę jakieś książki, głównie do tekstu, do treści tych piosenek. Przy okazji będę sobie robić szaliczek, jeżeli Wam to nie przeszkadza. I co? Myślę, że zacznę od tego, że zwrócę uwagę na to, co Billie kiedyś powiedziała w jednym z wywiadów. Czyli, że nieważne jest to, w jaki sposób ona pisze, w jaki sposób jej brat pisze, bo piszą razem. Ważne jest to, w jaki sposób słuchacz zinterpretuje ich teksty. I że oni jako artyści, jako twórcy mogą zinterpretować daną piosenkę w jeden sposób, a każdy słuchacz może zrozumieć to w inny i to jest jak najbardziej w porządku. Więc jeżeli moje interpretacje będą się różniły od waszych, to jak najbardziej możecie się podzielić tym w komentarzu i chętnie bardzo poczytam i popiszę z Wami. Ale też proszę mnie nie atakować za jakieś tam moje domysły, jeżeli chodzi o te treści piosenek. Raczej nie będę tutaj wstawiać fragmentów, bo nie wiem, jak to tutaj działa z prawami autorskimi, raczej nie chcę ryzykować, ale postaram się jak najdokładniej opisać te teksty. Może nie słowo w słowo, żeby tutaj ten film nie trwał za długo, ale postaram się dokładnie Wam przekazać, o co mi chodzi. Porobiłam sobie trochę notatek, żebym się nie pogubiła, chociaż nie wydaje mi się, <laughs> żebym miała się gdzie zgubić. W każdym razie zacznijmy. Pierwszą piosenką na tym albumie jest piosenka pod tytułem Skinny. Jest dosyć mocna, ale tu nie chodzi mi o muzykę, chociaż też jest przepiękna. Bardziej chodzi mi o tekst. Ta piosenka opowiada o tym, jak to jest być artystą w świecie, w którym po prostu wszyscy patrzą na ciebie jak na kukiełkę i mają wobec ciebie jakieś wymagania. Mówi o tym, jak ta presja otoczenia wpływa po prostu na emocje, na stan twojej głowy i na twoje poczucie własnej wartości. I pierwotnie ta piosenka w ogóle miała się nazywać Cry. Czyli no, jak widać, te emocje nie są najprzyjemniejsze. Jednak zmieniono tytuł tej piosenki na Skinny. Możecie wiedzieć lub nie, ale Billie bardzo się Ukrywała z tym, jak wygląda jej ciało, bo nie chciała, żeby ktokolwiek je komentował, ale dopiero po jakimś czasie właśnie stwierdziła, że dość już tego, ludzie po prostu są szaleni, jeżeli chodzi o ocenianie wszystkich, więc na poprzedniej płycie nagrała coś takiego jak Not My Responsibility, więc tutaj polecam przesłuchać, bo to jest taka opowieść właśnie o tym, jak łatwo jest oceniać. Jeżeli chodzi o książkę, którą tutaj bym przytoczyła, no to moją pierwszą myślą było Daisy Jones and the Six. A dlaczego? Daisy i podmiot w Skinny, czyli domyślam się, że jest to Billie, mają zupełnie różne, zupełnie inne problemy, więc tutaj nie możemy ich porównywać, bo Daisy raczej zmaga się z jakimiś uzależnieniami, z jakąś taką autodestrukcyjnością. Podmiot w Skinny raczej zmaga się z czymś innym, ale właśnie to, co je łączy, to jest ta presja otoczenia, która bardzo wpływa na obie artystki i pokazują, obie zmagają się po prostu z bardzo trudnymi emocjami, których tak naprawdę nie każdy jest w stanie zrozumieć, bo nie każdy z nas jest światowym artystą, prawda? Więc tutaj znalazłam właśnie takie połączenie. Dużo tu jest po prostu niepewności i takich jakichś refleksji życiowych, trochę toksycznych relacji i przede wszystkim takiego poszukiwania własnej tożsamości i może każda z dziewczyn robi to w inny sposób. Czasem się udaje, czasem nie, ale tutaj znalazłam to powiązanie, więc stwierdziłam, że właśnie Daisy Jones and the Six będzie odpowiednim połączeniem do tej pierwszej piosenki z albumu. Drugą piosenką na albumie jest Lunch, który mogliście wielokrotnie już słyszeć, bo jest dosyć popularny. I jest to piosenka, którą najłatwiej będzie zinterpretować w taki sposób, że jest po prostu o miłości kobiety do kobiety. No i jeżeli chodzi o możliwości książkowe, to jest ich wiele. Piosenka sama w sobie opowiada o dużej pasji, jakichś fantazjach i po prostu o miłości i takim szacunku do siebie w relacji. No i właśnie tutaj to, co mi pierwsze przyszło do głowy, to Zakon Drzewa Pomarańczy i Dzień Nastania Nocy. Tam mamy takie dwie bohaterki, które właśnie bardzo się kochają i wcale nie muszą się z tym ukrywać, jak to bywa w naszym społeczeństwie. Po prostu Spędzamy z nimi czas i możemy obserwować tę pasję i właśnie miłość. Więc to były pierwsze postacie, jakie mi przyszły do głowy. Ja też się staram nie opowiadać za bardzo spoilerowo, żeby może też nie zdradzać wszystkim co i jak, chociaż tutaj spoilerów raczej dużych nie ma. W każdym razie kieruję się raczej myślą, że moje książki to nie są jakieś nowości i myślę, że mam prawo zdradzić, że dany wątek się gdzieś tam pojawiał. Oprócz tego, jeżeli chodzi o właśnie miłość kobiety do kobiety, to pomyślałam, że w sumie dobrym przykładem by był jeden z wątków w Siedmiu mężach Evelyn Hugo. Myślę, że tutaj nie mam co dopowiadać, bo warto to odkryć samemu, po prostu jeżeli jeszcze nie czytaliście, chociaż mam wrażenie, że strasznie dużo osób już to czytało. Ale tak, to jest coś, o czym pomyślałam, o tej pasji właśnie. Oprócz tego wpadła mi w oko jeszcze Carmilla, ale ja jej nie czytałam, tylko się nasłuchałam bardzo dużo. I może tutaj już to nie jest do końca to, o co mi chodzi, bo słyszałam, że momentami to jest dosyć kontrowersyjne, ale nie, tak jak mówię, nie czytałam, więc nie wiem. W każdym razie wątek tam się pojawia, jeżeli ktoś będzie ciekawy, to niech spróbuje. Trzecią piosenką na albumie jest Chihiro i tutaj już coś może zaświtać fanom studia Ghibli, bo Chihiro to jest główna postać z filmu Spirited Away, który bardzo, bardzo, bardzo lubię. I właśnie Billie też jest fanką tego filmu, dlatego to nie jest przypadkowe, że ta piosenka się nazywa Chihiro. I tak, jeżeli chodzi o samą piosenkę, opowiada o takich uczuciach, które towarzyszą utracie miłości, ale też troszkę o takim toksycznym związku, który wraca, znika, wraca, znika, zaczyna się od nowa i znowu się kończy. Ona to porównuje do właśnie takich zamykających się drzwi, które ciągle otwieram, szukam tej osoby, potem ona się pojawia, potem znika, wychodzi i tak dalej. Co też jest w sumie nawiązaniem do Spirited Away, bo tam dużo drzwi się pojawiało. W samym tekście jest jeszcze więcej porównań do, w sensie jakichś tam takich hintów i mrugnięć oczkiem do osób, które znają film. Więc to jest też super zabieg. Oprócz tego piosenka jest pełna emocji, opisuje właśnie tę utratę tej miłości jako takie uczucie po prostu tonięcia i taką niepewność, wrócisz, nie wrócisz. I wiecie, z czym mi się to skojarzyło? To mi się skojarzyło z Diuną.
Z pierwszą częścią i nie mówię o filmie, bo to by było w drugiej części w filmie, tylko o pierwszym tomie książki. By the way, muszę w ogóle skończyć tę serię, bo mi zostały dwie części do przeczytania. Polecam Dune, bardzo fajnie się czyta. Dlaczego mi się to skojarzyło z Duną? No pierwsze wersy tej piosenki stwierdziłam, że mogłyby być dobrym odwzorowaniem tego, co mogła czuć Chani w momencie, kiedy, uwaga, jeżeli ktoś tutaj nie chce w ogóle nic wiedzieć o Dune, bo jeszcze jest przed, no to proszę sobie kliknąć raz, w sensie dwa razy i 10 sekund do przodu. Co mogła czuć Chani w momencie, kiedy Muad'Dib postanowił zostać z Irulaną? Nie będę tu wchodzić w szczegóły, dlaczego taka była decyzja i tak dalej, tylko po prostu kwestia tego, jak się czuła Chani, co nie? Mam wrażenie, że dobrze to jest odwzorowane. Oprócz tego tam jeszcze jest opisane to, że właśnie ta postać boi się tej zmiany w drugiej osobie. No a jak wiemy, Paul w momencie, kiedy się stawał tym Muad'Dibem i w ogóle coraz więcej się działo, no nie był już tą samą osobą, on się coraz bardziej zmieniał, więc to mogło być też takie dosyć stresujące.
Przychodzę tutaj z przyszłości, bo kurczę, nie wiem, co się stało, ale zapomniałam opowiedzieć o jednej z moich ulubionych piosenek. Jest to Birds of a Feather, czyli piosenka, która teraz po prostu jest wszędzie. I w sumie nie spodziewałam się, że będzie aż tak popularna, ale jakoś tak wyszło, że jest, więc super, bardzo się cieszę. I co? Przed tym filmem jakiś czas temu obejrzałam sobie taką analizę tego, w jaki sposób w ogóle została napisana ta piosenka i Billie i Finneas tłumaczyli wszystko, co i jak, co miało co znaczyć, więc mam jakiś tam pogląd na to, ale interpretacji tej piosenki jest wiele, bo niektórzy mówią, że jest to o takiej mocnej, silnej miłości w związku, inni mówią, że to jest miłość braterska, siostrzana i tak dalej. Więc stwierdziłam, że pójdę bardziej w tym kierunku i polecę Wam książkę właśnie o takiej miłości między, może nie stricte rodzeństwem, rodzeństwem, ale mówię o grupce, która bardzo mocno siebie wspiera, działa razem i akceptuje się nieważne, siebie nawzajem, akceptuje nieważne w jakim przypadku i w jakich sytuacjach. I jest to seria Skrzydła Ognia, która jest mega słodka, mega kochana. Oczywiście różne tam się przygody dzieją, ale jest naprawdę przyjemna i myślę, że warto będzie tam spróbować ją przeczytać.
Jeżeli chodzi o następną piosenkę, to jest to Wildflower. Przepiękna piosenka.
Na początku troszkę była niedoceniona, ale teraz jakby już zbiera coraz więcej fanów. Jest to historia dziewczyny, prawdopodobnie, która czuje się troszkę zagubiona, szuka tej wolności, jest pełna tęsknoty i przechodzi jakąś taką podróż wewnętrzną w tych swoich emocjach i tak dalej, próbuje się odnaleźć. No i oprócz tego pojawiają się tam jeszcze dwie kobiety, czyli jakby ona opowiada tutaj historię tego, jak były dwie kobiety w związku, potem przychodzi trzecia, coś tam knoci, potem nie wiadomo, co się dzieje. I w sumie miałam troszkę problem, żeby znaleźć jakąś odpowiednią książkę do tego właśnie jakby tematu, ale przypomniałam sobie, że w sumie coś takiego było w Dniu Nastania Nocy. Może nie dosłownie, ale bardzo mi się skojarzyło z faktem, kto nie chce słuchać, ten niech zatka uszy, kiedy właśnie tam spędzaliśmy czas z Tunówą i z Esbar i pojawiła się Kante, która trochę tam namieszała. I mam wrażenie, że troszkę można by było tę historię podciągnąć właśnie pod te sceny, sytuacje po prostu z Dnia Nastania Nocy. Może trochę naciągam, ale coś mi się tak skojarzyło. Więc tutaj znowu pojawia się Dzień Nastania Nocy w moich poleceniach. Chociaż szczerze, czy mi się dobrze czytało Dzień Nastania Nocy? Nie do końca. Ale dla fanów Zakonu Drzewa Pomarańczy myślę, że warto spróbować chociaż zacząć to czytać. Kolejną piosenką jest The Greatest. To jest tak potężna piosenka. Ona po prostu bardzo jest mocna i tekstem, i muzyką. I tutaj też się troszkę zastanawiałam nad tym, o co chodzi dokładnie. Bo słyszymy, że osoba, ten podmiot czuje się bardzo samotny i nie do końca wiemy, czy tu chodzi o związek, czy o inne jakieś relacje, ale czuje się samotna, próbuje być jak najbardziej dobrą osobą w tej relacji. Troszkę jakaś tam się pojawia nieodwzajemniona miłość ze strony tej drugiej osoby i że tam się pojawia jakaś taka trochę bezsensowność w dążeniu do celu. I wiecie co, tak pomyślałam już, nie patrząc jakoś związkowo, to mi się skojarzyło z relacją Basi we Wronach z ojcem.
I w ogóle z rodzicami. Bo Basia była bardzo dobrą dziewczynką. Ona nie powinna była przejść przez to wszystko, przez co przeszła. I by nie musiała przez to przechodzić, gdyby nie to, jacy byli jej rodzice. I właśnie ta piosenka opowiada o tym, jak starasz się być dobry. Na przykład możesz mieć jakieś pasje, tak jak Basia miała. I możesz po prostu być sobą, a ta druga osoba i tak będzie miała z tym problem i będzie ci robić pod górkę. I właśnie o tym, to z tym mi się skojarzyło. Ale oprócz tego sobie pomyślałam, że w sumie, jeżeli już bym miała podciągnąć to pod jakiś związek, to przychodzi mi na myśl trochę też inna książka Petry, czyli Jestem głód. I tutaj pomyślałam o relacji głównej bohaterki ze swoim mężem, który nic jej nie dawał za bardzo i tylko ją wykorzystywał tak naprawdę. Więc trudne emocje w tej piosence się pojawiają. Jest przepiękna, więc polecam przesłuchać. Kolejną piosenką jest L'amour de ma vie. Ta piosenka tak naprawdę składa się z dwóch części, ale ja się skupiam na tej pierwszej, chociaż obie mówią mniej więcej o tym samym. Tutaj pojawiają nam się jakieś fałszywe uczucia i to, że podmiot tak naprawdę kłamał swojemu partnerowi, że go kocha. Tak naprawdę to go nie kochał, ale wychodzi na to, że w ogóle się nie kochali i że po rozstaniu wszyscy sobie bardzo szybko poradzili po prostu i nikt nie cierpiał, więc tutaj pojawia się ta radość po rozstaniu, że o, w sumie w końcu jesteśmy wolni i nic już nam po prostu nie będzie wadzić. Do tego podmiot mówi: ja Ci życzę wszystkiego dobrego, żegnam, bądź zdrów i tak dalej. I po prostu pojawia się takie uczucie ulgi. No już nie musimy się martwić, nie? No i właśnie tutaj miałam troszkę problem z książkami, bo w ogóle no, świetny pomysł na film sobie wzięłam z płytą głównie o relacjach, gdzie ja nie czytam książek o związkach za bardzo. Jak się pojawiają, to przypadkiem i ja o tym nie wiedziałam, że będą. W sensie teraz trochę przesadzam i żartuję, ale raczej nie sięgam po jakieś takie książki o związkach. Więc trochę miałam problem, żeby coś tu znaleźć.
Jeżeli miałabym już podać jakąś książkę, to bym troszkę musiała, troszkę bardzo, musiałabym naciągnąć po prostu tę całą historię, ale też nie chcę za bardzo spoilerować. Więc w tym momencie po prostu podam jakiś tytuł książki i każdy sobie może zinterpretować, jeżeli czytał tę książkę, czy się zgadza, czy nie. A ja Was poproszę po prostu, żebyście sami mi powiedzieli w komentarzu, czy znacie taką książkę, w której właśnie jest ta ulga po rozstaniu. Ja sobie troszkę pomyślałam, może o nic tu nie jest prawdą, z perspektywy zarówno... No dobra, nie mogę podać tych imion. Dobra, po prostu rzucam tytuł. Nic tu nie jest prawdą. Kto czytał, ten może się domyślić, ale nie musi, bo ta moja interpretacja jest naprawdę bardzo do wytłumaczenia, jak to w mojej głowie jest ułożone. W każdym razie w tym przypadku poproszę ja Was o polecenie jakiegoś tytułu. Zostały nam jeszcze 3 piosenki, jesteśmy blisko. Kolejną piosenką na płycie jest The Diner i tutaj piosenka jest napisana z perspektywy stalkera. I tutaj pytanie, dlaczego? No słuchajcie, po pierwsze, Billie bardzo lubi pisać nie ze swojej perspektywy, czyli ona woli wchodzić raczej w rolę jakąś, którą tam wymyślą razem z bratem. No i tutaj stwierdziła, że napisze książkę z perspektywy stalkera, ale to nie tak dlatego, że po prostu tak jej się zachciało, tylko że no niestety zmagała się sama z takim problemem. Miała stalkera, który po prostu nie dawał jej spokoju i no nieciekawa sytuacja. Dlatego, żeby może w jakiś sposób sobie poradzić, nie wiem, z traumą czy coś, postanowiła jakoś znaleźć te emocje tego stalkera i wrzucić je w piosenkę. Co mi przyszło pierwsze do głowy? No oczywiście, że Uśpiona. No tu nie ma po prostu gadania. Uśpiona, jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, to bierzemy i czytamy. W sensie to nie jest pięciogwiazdkowa dla mnie książka, ale była naprawdę ciekawa i troszkę przerażająca, no bo pojawiają się też właśnie jakieś wątki, w sensie po prostu rozdziały z perspektywy stalkera. Mamy tam dziewczynę, która cierpi na narkolepsję, więc ona tam ciągle przysypia w niektórych momentach, a w międzyczasie ktoś ją obserwuje i to jest mega straszne. Ale oprócz tego jeszcze sobie stwierdziłam, że polecę no, mój ukochany Bone Gap. Tam też się troszkę pojawia, może nie stalkera, porywacza bardziej.
wątek, ale właśnie tak jak w tekście piosenki, on traktuje osobę, którą porwał, jak po prostu księżniczkę. Możesz być tą jedyną, możesz być moją żoną. Jest to dosyć przerażające. Ale obie książki naprawdę są spoko, więc tutaj polecam, jeżeli kogoś ciekawi taki temat. Przedostatnią piosenką jest Bittersweet. No i tutaj też miałam odrobinę problem, bo cała ta historia opowiada o tym, że no znowu dziewczyna jest nieszczęśliwa w tym związku i że jest bardzo zależna od swojego partnera i do tego jeszcze, no w sumie to się go boi, bo on jest troszkę takim psycholem i ona jest zmuszana do tego, żeby myśleć w taki sposób jak on, żeby wszystko robić tak jak on, ale że w sumie to ona mówi, że no nie mogę się w tobie zakochać, bo to jest niebezpieczne i tak dalej, i że prawdopodobnie ten partner byłby w stanie po prostu zabić nawet z tej miłości i tak dalej, i że to nie jest zdrowa miłość, zdrowe uczucia i relacje. A oprócz tego w międzyczasie pojawia się po prostu wątek takiego jakiś trochę nadmorski, hotelowy, przynajmniej ja to tak czuję, jak słucham tej piosenki, bo ona tam śpiewa I've been overseas, coś tam, coś tam i no w samym tytule już jest ta suite zamiast sweet, co nie? Czyli właśnie pokój hotelowy. No i co mi przyszło do głowy? No oczywiście, że wakacje pod morzem. Więc raczej tutaj w tym momencie się skierowałam bardziej w stronę vibe'u, a nie w stronę samego tekstu. No bo tak jak mówiłam, ja nie czytam za bardzo o tych związkach, więc nie mogłam za bardzo wymyślić żadnej książki, która by tu pasowała. Ale zapytałam się łoscypków i jeżeli mi coś znajdą, to wrzucę po prostu okładkę <laughs> jakiejś innej książki, którą one poleciły. A jeżeli jest tu pusto na ekranie, to znaczy, że nic żeśmy nie znalazły, więc Wy możecie się z nami podzielić kolejnym tytułem w komentarzu. Ostatnią piosenką jest Blue. I tutaj też ciekawostka. Melodia i fragment tekstu z tej piosenki już istniały od wielu, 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 wielu lat. Billie to napisała, jak była o wiele młodsza. I nagle tutaj się na płycie to pojawiło w troszkę nowym wydaniu, w troszkę innym. Więc dla fanów to było niezłe zaskoczenie, bo już wcześniej słyszeli jakieś fragmenty tego. W każdym razie Billie zwykle na albumach swoich robi tak, że ostatnia piosenka albumu podsumowuje wszystkie piosenki i pojawiają się w tej ostatniej właśnie wersy pojedyncze z poprzednich piosenek. Więc tutaj jest takie podsumowanie. W tej piosence pojawiają się wszystkie książki, które już Wam poleciłam, czyli to jest taki właśnie wrap-up po prostu.
Ale przy okazji jest tam taki element, taki fragment, który opowiada... On był bardzo popularny w ogóle na TikToku, strasznie dużo editów było do tego, który opowiada o relacji z ojcem. I tutaj jest mowa o takim ojcu, który wymaga od ciebie nie wiadomo czego, że ty się urodziłeś w takiej miłości, po prostu bezbronny i że po prostu zamiast rosnąć w tej miłości, to zostałeś wychowany w tej żądzy władzy, którą ten ojciec jakoś miał w swojej głowie, że po prostu zostałeś ofiarą planów swojego ojca, który żądał władzy czy tam jakiejś siły nad innymi. I do tego żyjesz w takim strachu przed światem, ale i też przed tym, co usłyszałeś bądź usłyszysz na przykład z ust swojego ojca. I wiecie co, tutaj pomyślałam w sumie o Draco Malfoyu z Harry'ego Pottera, że on byłby dobrym chłopcem, gdyby nie ojciec. Chyba, I guess. Tak mi się wydaje, no bo jednak tutaj dosłownie to brzmi jak jego historia. On był przecież takim troszkę przerażonym chłopcem. Możemy to zaobserwować w późniejszych częściach, że on w sumie to on nie był zbyt odważny i tak naprawdę widać było, że tę relację z mamą miał zupełnie inną niż z ojcem i ten ojciec po prostu od niego wymagał jak najwięcej. I w sumie nie wiem, czy nie widziałam nawet editów z Draco do tej piosenki, ale nie jestem pewna. Możecie znaleźć i sami ocenić, czy pasuje, czy nie. W każdym razie to jest to, co mi przyszło do głowy. I w tym momencie doszliśmy do końca tego albumu i mam nadzieję, że chociaż troszkę Was zachęciłam do tego, żeby zerknąć i może troszkę się zapoznać z twórczością Billie, bo mam wrażenie, że no, te treści są wartościowe. I jeżeli na przykład w jakiś sposób poczujesz, że to jest dla Ciebie i jakoś, że na przykład te teksty w jakiś sposób może przedstawiają Twoje emocje, może pozwolą Ci zrozumieć, to myślę, że warto po prostu się zapoznać z tymi treściami i kto wie, może zostaniesz trochę na dłużej. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie pod filmem. A ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się za tydzień w następnym filmie. Ja dalej będę robić mój szaliczek. Zrobię może update kiedyś. Jak mi wyjdzie, jak nie zrobię tutaj, to zrobię na Instagramie, więc zapraszamy i do zobaczenia. Cześć!